Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Wczesnym, wczesnym porankiem w Star Wars Battlefront. Pograjmy trochę, postrzelajmy, nacieszmy się taką elegancką, przyjemną rozwałką, którą można sobie zawsze rano zafundować, bo jest krótka i bezstresowa. Tak sobie to wykoncypowałem, robiąc te odcinki porannego grania. Zatem zapraszam was bardzo serdecznie, a vlogi zawsze się ten... Dla vlogi jest zawsze okazja. I się od czasu do czasu trafią. Zatem bawcie się dobrze. W tych potyczkach na krótki dystans trudno używać czegoś innego niż DL-44. Przewaga, jaką daje ta broń, jest kolosalna i czasami mam tak jakby kusi mnie, żeby wziąć coś innego, ale wtedy za każdym razem, kiedy zginę z przeciwnikiem, który akurat używa DL-44, to myślę sobie, no ja pierdzielę, no. Trzeba było używać DL-44 i się nie martwić. Tak przynajmniej jak zginę, mając DL-44, no to mogę tylko siebie winić, nie? Coś mamy w łapie, weźmiemy sobie tarczę i startujmy. Ktoś tu używa tego blastera trzystrzałowego, on ma taką bardzo skomplikowaną nazwę. Znaczy pistoletu właściwie blasterowego. Uff.
We still have time to get back into this fight.
Okej, spokojnie, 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 spokojnie. Ach! Koleś tu wskoczył. No to było do przewidzenia. No fajnie się stało na tym sokole, ale... Dobra. Wchodzimy do akcji. Gwałtownie i brutalnie. Okej. Ktoś tu był, ktoś tam był. Wszędzie gdzieś ktoś jest, nie? Dobra, mamy prowadzenie. Ktoś mnie tutaj próbował namierzyć. Przy okazji moja bomba też zgarnęła kogoś. Na tym dystansie to ja tracę. Niestety obrażenia, jakie mogę zadać.
Ech, przesuwałem się tylko w jedną stronę. I dlatego mnie zabił. Ups. Prawie sam się własnym granatem wysadziłem. Imperialni są po drugiej stronie. Unikajmy dużych, otwartych przestrzeni, jednak DL-44 mocno traci na dystansie. Ach! 2 kile i miałem użyć tarczy, ale zapomniałem wcisnąć guzik. No kurde. Mój imploder nikogo nie załatwił, natomiast mój blaster owszem, jedną osobę. Troszkę niepotrzebnie się wpakowałem na ten teren otwarty znowu. Tak, żeby mogli do mnie strzelać z kilku kierunków naraz. Są takie sytuacje, z których się powinno unikać. Ale jest tu dużo takich miejsc niestety. Ale są też takie. Dobra. Ach! Się musiało kiedyś skończyć, nie? Ale żeśmy ich ładnie tutaj przetrącili. Gdzieś siedzą tu. Przy okazji tu są jakieś ciekawe rzeczy do znalezienia. To miejsce lubię. Ktoś do mnie strzelał. Stąd. Uff. Uciekłem przed imploderem, znaczy przed miną zbliżeniową. Ach! Tam... <coughs> Tu mnie ktoś z tyłu dopadł. No dobra. Zresztą ludzie w tych czarnych pancerzach na 50. poziomie strasznie dużo czasu muszą spędzać w Star Wars. W zasadzie to się nie dziwię, bo... Nie no, działo blasterowe, naprawdę. Facet zablokował tutaj mocno.
Okej, tu nikomu krzywdy nie zrobiłem. Weźmy sobie to. Albo i nie. Ktoś mnie wyprzedził. Po lewej stronie coś się powinno dziać. <gasps> Shit. Chciałem dopaść jednego i wystawiłem swoje plecy na ostrzał. No, to było do przewidzenia. Lubię też te pomieszczenia takie. No, tu mam przewagę. Padł? Się ładnie tu ustawił, kurde. Przy tym punkcie. Cwaniaczek. Ach! Trzeba było użyć tarczy. Myślałem, że dam radę. No, imploder. Prawie się wysadziłem imploderem. Sam. Musiałem uciekać. O, ostatni kill! Yeah! Przyładowałem prosto we w twarz. Uuu, uuu! Kto był najlepszym strzelcem w mieście? Sydney ty, Sydney ty! <laughs> Och, och! Rock Alone, dumnie wpatrzony w przyszłość. <laughs> Ach, mój Boże, mój Boże. I to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za uwagę. Było cudownie, cudownie. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Hej, hej!